Siemanko widzowie, tu kolejny odcinek Steal a Brainrot. Wczoraj byłem na Steal a Brainrot na evencie, nie było odcinka, no bo nie miałem aż tyle dużo czasu i też nie było mnie na Rośliny versus Brainroty, więc nic nie mam. Ogólnie w Steal a Brainrot udało mi się zrobić coś takiego. To nie... Te cztery Brainrot idą do Rebirtha na moje inne konto. To będę i tak pierniczał do maszyny, więc tego nie liczymy. E, ogólnie wrzuciłem czterdzieści sekretów. czterdzieści tutaj. To dosłownie to jest hazard. Wrzuciłem czterdzieści sekretów tutaj. Co mi wypadło. Ogólnie e, wrzuciłem, no tak czterdzieści sekretów. No i chodźcie, co mi wypadło. Ogólnie co mi wypadło. Ten Trippi Troppi idzie do Rebirtha. Mamy. To dostałem od kolegi, bo dałem mu osiem sekretów. La Cucaracha nie liczymy. Hotspot dał z cztery, no trzydzieści dwa, to chyba takie prawie czterdzieści sekretów wrzuciłem do maszyny. Udało mi się zrobić taką mitę mietę Miete T I R Bicicletera Los Mobiles, no i six seven z Lucky Blocka, no i hotspot z, z czego? Z Secret Lucky Blocka. Nie wiem, mi tak ogólnie wypadło. A, no i tu nic. E, tylko sobie kasę zbieram. Więc napiszcie, czy się opłacało wrzucić w świecie. No jakieś tam wrzucałem, jakieś grajpusy, medusy do tego. Są różne. Wszystkie sekrety, co mi się udało zdobyć. Ogólnie teraz moje konta są takie puste jeszcze. Pewnie mam jeszcze na jednego, ale no tak w sumie nie chcę mi się trochę wrzucać. To i tak idzie do wrzucenia i będę jeszcze wrzucał na pewno. Mam już dwa na cztery sekrety. Las Patitas Satanitas będę wrzucał do maszyny. Więc jak ktoś ma sekreta, byle jakie job job siedemset, przyjmę. No bo teraz jak to się tak, takie rzeczy trafi z tego. Nie wiem, ja to nazywam hazard. Bo jak wrzuciłem czterdzieści sekretów.